Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was serdecznie. Dzisiaj jedziemy sobie w teren. Jak widać, Hakamada już jest przyszykowana, wypiękniona. Założyłam jej nauszniki, bo w sumie ani razu jeszcze na filmie nie jechałam w tych nausznikach na Hakusi. Wiecie, o co chodzi. A teraz Hakamada będzie wyglądać jak gwiazda, ale hmm, czegoś mi tutaj brakuje, co? Wiem, czego tu brakuje. Ochraniaczy! Taram! Moi drodzy, kupiłam Hakamadzie ochraniacze Eskadrona z najnowszej kolekcji. Także tak się prezentują. Na razie są w takim pokrowcu od butów, żeby się nie poniszczyły. W końcu mi przyszły wszystkie pary. Na przód jest M, na tył mamy L. No niestety musieliście troszkę poczekać na ten odcinek, bo musiałam czekać właśnie, aż mi odeślą e, prawidłowy rozmiar. Zamówiłam dwa razy L, a jednak się okazało, że na przody nie pasuje. Niestety wieje wiatr i nie wiem, czy będzie słychać, ale proszę bardzo, tak się prezentują w cieniu, a tak się prezentują w słońcu. Jest taki sam, tego samego koloru jak widać, bo ten jest taki gold, taki złoty. Nauszniki z Equesta już bardziej pasują mnie, więc one są git, ale czaprak też będzie nowy. Niekoniecznie z Eskadrona, bo ja nie jestem taką osobą, wiecie, która musi mieć wszystko najdroższe dla swojego konia i ogólnie, ale jak zobaczyłam ochraniacze z Eskadrona w kolorze złotym, to stwierdziłam, nie, muszę to kupić. Muszę kupić, bo ja uwielbiam kolor żółty, złoty, uwielbiam jesień, yy, przepiękna pora roku, no niestety wieje, przynajmniej ciepło jest. Więc pojedziemy sobie na przejażdżkę w nowych ochraniaczach, tylko ja teraz założę. Zaraz do was wracam, bo nie mam jak postawić GoPro niestety, więc muszę założyć i zaraz do was wracam. Przepraszam was, was bardzo za ten szum wiatru. Postaram się jakoś tutaj, kurczę, to zasłonić, o. I jak dajcie znać, czy wam się podoba złoty kolor na Hakamadzie. No to jak mówię, te nauszniki jeszcze tym kolorem pasują, ale ten czaprak jest za jasny. No cóż, będziemy czaprak mieć szyty na miary pod ten kolor właśnie. A teraz wam pokażę, jak wyglądają ochraniacze na pięknych nóżkach Hakusi. Buty na przód założyłam, kaloszki, bo Hakamada tylnymi nogami strychuje. Wow! No, no po prostu zarąbiste są. Co wy na to? No kurczę, teraz to koń sportowy, Hakamada. Idziemy na zawody, co ty na to? Nie, Hakamada nie jest chętna, jak widać. Hakamada nie jest chętna, więc nie jedziemy na zawody. Tyły tak się prezentują. To jest rozmiar L i pasuje idealnie akurat. Hakamada akurat z tyłu ma bardzo długie nogi. I myślałam, że z przodu też ma, no ale jednak okazało się, że nie. Więc tutaj mamy rozmiar M, no tutaj mamy L. No przepięknie wyglądają haki.
No kurczę, rewia mody. Dobra, lecimy w ten teren, bo nigdy nie pojedziemy. Masakra. Że moi drodzy, to chyba najgorsze, co można zrobić w nowych ochraniaczach, to pojechać w teren. No ale ja się tam nie przejmuję, jak się pobrudzą, to pobrudzą. I tak się kiedyś pobrudzą. No więc, więc tak, no ochraniacze mają pełnić rolę przede wszystkim ochrony ścięgien i nóżek konia, żeby nic się nie stało. No a wygląd to drugie, no kurczę, szkoda jak będą brudne, nie? Dlatego nagrywam film, żeby potem sobie, wiecie, przypominać jak to było, jak wyjęłam z opakowania nowiutkie ochraniacze świecące. Patrzcie, tutaj jest takie sreberko, one pięknie się mieni w słońcu. Taki. Tu też ma piękny naczółek i nauszniki z Equesta. Rozmiar full, które są za małe, yy, bo to jest osioł. No cóż. Tutaj wzięłam w saszetce sobie yy, jedzonko dla Haki. Jedzonko. Jakieś tam smaczki. Ty, żyrafa, ja pierdziu. Kiedyś ci tak urosła. Ja nie wiem. Chodź. Idziemy pod stoliczek. No piękna ta pogoda, no uwielbiam jesień. Idealnie będziesz się komponować w tych ochraniaczach, Haki. Dawaj, smaj. Smaj. Podobają ci się ochraniacze nowe? Bo to dla ciebie, Haki, nie dla mnie. No. Okej, wyjechaliśmy sobie. <laughs> Ale śmiesznie wygląda Hakamada z tej perspektywy w tych nausznikach, jak jakiś kurde teletubiś. Hakamada, jesteś teletubiś? No chyba. <laughs> Kolorki piękne, tutaj akurat już drzewa są takie zielone, nie wiem, ale przykładowo kasztanowiec już jest czerwony prawie, z liśćmi. Yy, brzoza, brzoza jest, a ten piesiu, ty, widzicie tego piesia? On tam pije. A to jest piątek chyba, piątek czy czwartek? Czwartek. Ale pije sobie słodko. Dobra, my jedziemy sobie. O, tutaj piękne kolorki na liściach. Czerwony, pomarańczowy i żółty. Super koń. Dobra, reakcja Hakamady na wóz. Super koń! Brawo, ty! No, ale miły pan tutaj zwolnił. Chyba że on tam skręcał. A, skręcał, to nieważne. Myślałam, że miły, że tak zwolnił. Jak wiecie, zmieniłam przedni łęk Hakamadzie w tym siodle. I okazał się strzałem w dziesiątkę, jest idealny. Siodło się nie przesuwa ani do przodu, ani do tyłu. I Hakamada też on coraz lepiej chodzi w tym siodle. Ogółem to siodło lepiej leży na niej. Więc co w siodle bezserwisowym też trzeba wymieniać przedni łęk, dopasować przedni łęk, przepraszam bardzo, do konia. Nie no, naprawdę, jak w Warszawie ten ruch, ja nie wiem o co chodzi. Tam piesiu biegnie.
<laughs> Jaki słodziak! Hello! Jak wącha! I tu mamy strumyczek. Szczerze wam powiem, że zastanawiam się nad treningiem gdzieś do stajni pojechać, żeby sobie moje ciało poprzypominało co i jak i tą równowagę w wyższych chodach, bo nie mówię tu o stępie, tam kłus jeszcze, ale galop i te różne. To bym chciała mieć swoje ciało przygotowane do tego odpowiednio. Na Hakamadzie teraz jeżdżę stępem, więc moje ciało troszkę zapomniało co i jak. Sorki, że nie patrzę do was, ale tutaj patrzę na okolice, czy nie coś nie wybiega yy, przypadkiem, żeby Hakamada mi się nie spłoszyła, bo to inaczej się nagrywa jadąc na koniu, żeby było bezpiecznie, niż yy, nagrywając, wiecie, yy, jakiś tam filmik na YouTube'a. Tak, to piesiu. Jak tam z twoje pięć minut Freeze gadał, że patrzcie się na widzów, kamera wysoko. Akurat ja bym może, może ogarnąłem w tym programie. Spójrzcie przed nami, jaki piękny las. No świetnie, zaczęłam nagrywać i wiatr wieje, no zarąbiście. Ameno, jak tu żyć? O właśnie, pięknie. Jeszcze będzie jeszcze piękniej. Mamy zamiar z całą kompanią pójść na sesję zdjęciową, więc oczekujcie na moim Instagramie, wpadajcie na mojego Instagrama, tam pojawią się fotki jesienne, ale to myślę, że za tydzień, więc za tydzień na pewno. A co ty tam widzisz, słonko? To są skały. O nie, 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 tylko nie w tych ochraniaczach. W te błoto. My idziemy tutaj. Tu już się asfalt skończy, na szczęście, i będziemy jechać cały czas łąką. A cel jest taki dzisiejszej podróży tam. Tam dojechać. Ostatnio tam byliśmy, ale ja jeszcze obok tam pojadę na piękny widok, gdzie z fanką byliśmy. Więc będzie kozak na pewno. Co ty tam? No, no piździ, nie? Idziesz po kamieniach. O, proszę bardzo, koń, super. Pięknie. Cudownie, koniu, tak jest. No idzie po kamieniach, ma buty, co, to co ona się tam będzie, nie? No pewnie teraz dużo osób też spyta, po co Hakamadzie nauszniki kupiłam, no bo nie jeżdżę na zawody, no to halo, nie? Po co jej nauszniki? Także kupiłam je z myślą taką, bo wiecie, nauszniki mają funkcję wygłuszania ogólnie i z tego względu je kupiłam, bo w przyszłości albo w przyszłości, albo teraz jak na przykład ta kamerzysta sobie jeździ na krosie i ja bym chciała w teren jechać na y, Hakamadzie i obok mnie kamerzysta na krosie, no to, no to wiecie, o co chodzi. To lepiej, żeby Hakamada aż tak y, nie słyszała tego, wiecie o co chodzi, żeby jej po prostu dbać o jej słuch i żeby troszkę te dźwięki jej wygłuszyć. I tylko w sumie po to. Wiem, że dziwne, dziwne w ogóle, e, dziwny patent, no ale tak wymyśliłam, więc jej kupiłam, a teraz jej ubrałam po prostu, żeby sprawdzić, jak to wygląda, ale to wygląda komicznie, patrzcie, normalnie taki teletubiś idzie sobie. Chowamy się już w drzewach, mam nadzieję, że tutaj nie będzie tak wiać. No. No co włączę kamerę, to wieje, nie? Wow, tu jest przepięknie, spójrzcie. I właśnie o tym mówiłam, że kasztanowiec już ma żółte liście, piękne są. No idealnie tutaj pasuje jesienny taki vibe, wiecie o co chodzi. Jedziecie sobie z koniem w jesienny terenik, to świetnie. Ja uwielbiam naprawdę, jak to jest w ogóle natura skonstruowana, że to tak się, wiecie, że zmienia kolory i te liście spadają i potem się nowe rodzą na wiosnę, no to jest pięknie, naprawdę. O, Hakamada. Haki. O, już na dosiad. Wiecie, za każdym razem jak ona na dosiad mi się zatrzyma, zareaguje, to ją nagradzam, dlatego wzięłam te smaczki. No spójrzcie, piękne te drzewo przykładowo. Oby jeszcze za tydzień były takie żółte liście, bo chcę mieć z żółtymi liśćmi zdjęcie, sesję zdjęciową. I ta sesja zdjęciowa nie będzie byle jaka, słuchajcie. Bo tym razem to normalnie się tak odpicuję ja i Hakamada, że będziecie w szoku, nie poznacie nas, naprawdę. Ja wam to gwarantuję, nie poznacie nas na tej sesji. Może z tego film zrobię, ale prędzej z Halloween chcę zrobić e, e, film, bo z Halloween też mamy jakieś plany, także się nie martwcie. No, dojeżdżamy już na nasze miejsce docelowe, znaczy jeszcze nie, jeszcze nie. Na razie jeszcze to kawałek przez ulicę bardzo główną, taką główną, że ona koło Eski idzie w pewnym momencie, ale my nie będziemy przez Eskę przejeżdżać. Nie jedzie auto? Okej. My jedziemy poboczem i musimy... Musimy gdzie? Dojechać? Jak widzicie tam drogę, tam daleko, to właśnie tam. No idziemy, słonko. Jak się zatrzymała, popatrzyła, czy auto jedzie. Super koń. No. Słyszeliście? Hakamada przy drodze sobie wdepła w butelkę i nawet się nie wzruszyła, że w ogóle coś, jakiś hałas był, nie? Idzie dalej. A ja wszystko kameruję, także... Dobra, musimy przejść szybko na ulicę drugą. Na drugą ulicę, co ja gadam? Na drugą stronę. Jak Hakamada wzięła sobie to do serca, widzieliście jak przyspieszyła? Super koń!
Stępem. Zobacz, jakie tu korzenie są. A nie, to tylko brzoza, dobra. Uwaga, pszczoły. No fajnie, fajnie. Fajnie, że ta tabliczka w ogóle gdzieś w dół była powieszona. Że ja nawet... Dobra, nie, nie, nie. Hakamada, spokojnie, dobra, cicho, cicho, cicho. Cicho teraz. Cicho, cicho, coś idzie. Pszczoły. A my lecimy na tą górę. Na te piękne widoki. Kupa. Kupa? Kupa, okej. Ale tej dzikiej róży to u nas zżarliście konie. Ty nie patrz się na mnie tak jak na głupka, bo ja do ciebie mówię. Kumasz? No dziękuję. No to lecimy. Uwaga, uwaga! Uhu! Jesteśmy! Wow, ale tam pizgało! Normalnie gorzej niż na przykład na fiordach jakichś albo nad morzem. Nawet nie mówię nic. A nie, to... Fajne, ja lubię takie klimaty straszne. Takie straszne klimaty jak na Halloween. A tu widzę, że działka na sprzedaż. Ej, Hakamada, kupujemy? Zobaczcie, tutaj nic nie ma. Trochę taka mała dla was, nie? Wy byście już zeżarli wszystko w pięć minut. X D. Tu w prawo. Konie. Koń się ze mną kłóci, ale dobra, zobaczymy, kto ma rację. Hakamada nie chciała iść, jechać w tą stronę, zobaczymy. Czy miała rację, czy jest tutaj droga, czy też nie. Ej, ktoś tu ma taki mini domek. Wow, ej, chciałabym tak. Wiecie, i ktoś... Wow, kurczę, chyba jest jakieś pozwolenie trzeba mieć. Czekaj. Czy my tam zjedziemy? Ja pierdzielę, jakie tajemne przejścia. Nie, wiesz co, wracamy. Pierdzielę, wracamy się, ja nie będę jechać w jakichś krzakach. Jeszcze w tych ochraniaczach. Całe ochraniacze? Chyba całe. Dobra, moi drodzy, wyjechaliśmy. Jej, nie wiem, czy się tu zmieszczę. Taki, czy my się tu zmieścimy? Zarąbiście, czekaj. Ja robię tak, a ty jedź sobie, no.
Wiedziałam. Wiedziałam, że zahaczy. Dobrze, że miałam nogę zestrzywioną. No nie, i znowu tutaj piździ, no kurwa. Jak tu żyć, akurat. My lecimy w tą stronę. Taki jak tam ochraniacze. Żyją? Dobra, żyją. Okej, super koń. No super koń, to jest taki kochany. Jedziemy, no. Odpoczynek był, więc jedziemy z powrotem na Hawirę. Tak kurczy piździ, że ja nie wiem, czy to kurczę z głosem stawię, czy coś sobie tutaj nie dogram haki. Głos nie dogram, bo wiecie, o co chodzi. Tam nic nie ma. Nic kompletnie, nic a nic. Ej, ja nie wiem, moi drodzy, ale tu kurwa apokalipsa idzie. To jest tornado. Znaczy jeszcze się tworzy. Kamada. My tym wstępem to my nie, nie zdążymy zwiać. Ja pitole. Patrzcie to, to, to się kameruje, Zenek. Masakra. Co jest? Ja mam nadzieję, że ta chmura zaraz się rozwieje, że tutaj nie będzie miało tornada. Bo to idzie coraz niżej. Ja się boję, nie? Patrzcie, jak ta chmura się ciągnie. O stąd, tam, tam, tam. Tam. Jak to wygląda? To jest creepy, jeszcze tak wiatr wieje, jakbyśmy zaraz mieli umrzeć. Ja się popłakałam. O ja cię, takiego terenu to ja jeszcze nie miałam, masakra. O, jaka krzywa. Jak wieje. Ty, księżniczka. Na szczęście już wiatr nie wieje aż tak. Ochraniacze całe. O, jakie piękne. Jakie piękne ochraniacze. Zarąbiście. Także ja zsiadłam i sobie teraz wracamy do góry asfaltem, nie haki? No tak, koniu. Ale żeś drogę przebyła samym pikiem, no. Słonko się zmęczyło. Taki krótki terenik, w sumie to się za bardzo nic nie działo. Poza tym, że wiatr wiał i spotkaliśmy tornado. Ale teraz widzę, że te tornado chyba już się rozproszyło.
Dotarłyśmy na miejsce z powrotem. Ochraniacze całe, spójrzcie. Nawet nie są brudne. Wow. Wow, Hakawada, jak ty to zrobiłaś, że one nie są brudne. A może troszkę tutaj. No ja to się wyczyści. Wow, koniu. No jestem dumna z siebie. <laughs> W sumie chodziłyśmy po takich chaszczach jak zwykle. Dobra, co, co? A, ponagrywam jeszcze, co tam. Żeby nie było, że jakiś taki krótki ten spacer. Tak, ściągamy sobie siodełko. Popręg oczywiście odpinamy najpierw. Dla mnie najważniejsze jest siodło, najpierw zdejmuję. A Haki się spociła, spójrzcie. Jaki? Dobrze, że ma ogłowie bezwędzidłowe, to mogę sobie ją zaczepić tak tutaj na te ogłowie, bo pamiętajcie, jak koń ma wędzidło w pysku, to nigdy, przenigdy nie zostawiajcie konia zaczepionego ogłowiu wędzidłem, bo to może skończyć się tragicznie i taki koń potem będzie miał, no niestety, powiem tak, on będzie miał złe wspomnienia bardzo, no i będzie ciężko go potem przekonać do tego wędzidła z powrotem. Więc lepiej dmuchać na zimne, jak to się mówi, i ściągać, nie Haki? Tak jest. Kurczę, jedną ręką, jak ja mam to zrobić? Kurczę, ja się tak poświęcam aż za bardzo. Do tego blaszaka idziemy otworzyć najpierw. Konie poszły, on Tisławski. Dakota, co tam? Oni mają gdzieś. Hakamada. Hakamada w sumie ich też. Spójrzcie. Nawet ich nie wołała. Co Garfieldu słonko ma? Co się stało? Wszystko dobrze? No. <laughs> Jakie trzepanko! Co, Aki, ściągamy? No teraz wyglądasz jak milion dolarów, wiesz o tym? Wow! No totalny sztos, Haki! Co ty tak się, kurczę, pozujesz tutaj? A, ty się niecierpliwi, żeby jedzenie dostać, prawda? No, co ja tutaj oszukuję siebie. To co? Ściągamy! Najpierw może kaloszki ściągnę. Nigdy tak nie pokazywałam, jak ściągam, jak zakładam, pokazywałam. Teraz wam pokażę, jak ściągam buty. Cyk, odpinam bardzo szybko. Tutaj jeden pasek leci. Tutaj jeden pasek stąd muszę wypiąć. Jedną ręką ciężko, ale dam radę. Tutaj cyk, gajter do odpięcia. No i teraz podnoszę nogę i koń Dawaj. Dawaj, girę. Czekaj no, czekaj, bo muszę jedną ręką. Dawaj, jedną ręką challenge, haki. Jedna ręka challenge. Dobra. No, ja ciągnę, a ty ciągniesz. Dobra, no. Dobry koń. No i oto tak szybko się zdejmuje buty. I co, haki? Ochraniacze też ściągamy, nie? Ale widzę, że się nie zsunęły, trzymają się, także jest dobrze, jest dobrze. Tylko właśnie martwi mnie to, że tych ochraniaczy, ochraniacze to bardziej dla takie treningi, wiecie, lekkie, o właśnie. Bo no poci się noga, widzicie, a nie powinno. Więc generalnie ochraniacze z futerkiem nie są zbyt dobre. Bo ochraniacze odpowiednie, patrzcie co ten robi. Ty, bawiak! Jak se ostrzy pazurki. No słodziak. No słodziak, słodzinka ma. Oj, Garfieldos. Taki czeka na... No, bo się no właśnie poci noga, no koniu. A fajnie jakby ochraniacze miały przepływ powietrza, jak te moje białe mają. No ale cóż. To są, myślę, że ochraniacze bardziej takie ujeżdżeniowe niż jako skokowe, nie? No. Taki słodziaku. Ale widać, gdzie siodło leżało. Jedzonko, nie? Kto chce jedzonko? Taki mój koń kochany? Chce jedzonko? Dobra, jedzonko już tam przyszykowałam. Jak widać. W ogóle powiem wam hita, bo to zobaczę, zobaczcie pewnie w filmie piątkowym, sobotnim, sorry, sobotnim, bo w piątek przyjeżdża do nas kamień. Jak to zabrzmiało, przyjeżdża do nas kamień. No przyjeżdża tutaj kamień, będzie rozsypywany na tym bagnie i w końcu działamy coś w tą stronę. Tutaj też będzie rozsypywany przed wiatą, bo nie wiem skąd tu się bagno wzięło przed wiatą. Niestety. Nie kopiemy, słonko. Przecież ci nie zabiorę. Jest ładnie, spokojnie. Spokojnie mi tam. No i akurat kurczę tak słabo wieje, jak już wróciłam z terenu. Tak pizgało, że ja nawet nie wiem, czy będzie coś słychać. No ale cóż. Bierzemy tak. Buty i co? Kaloszki. A ten ochraniacze przetrę sobie gąbką potem. Mokrą. No, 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 no. Dobra, no i co? Ja się z wami pożegnam. Bez sensu oglądać, jak tutaj ja będę myć te buty. Trochę mi tutaj zajmie. Yy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku mam nadzieję, że za niedługo zrobimy już ten piękny lążownik i będę na Hakamadzie pierwsze kłusy już sobie trenować. Dobra, lecę, z wami się żegnam. Bye.